Cześć, pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić szalik. Ostatnio pokazywałam Wam wzór na brioszkę i właśnie z tego wzoru chciałabym skorzystać. Mam tutaj włóczkę w takim szarym kolorze. Jest to Merino Extra Fine, jest to 100% wełny. Ona jest fajna, bo jest z merynosa i nie gryzie. Tutaj macie jakieś tam numery, kolor i tak dalej. Będą mi potrzebne dwa takie motki i do tego mam jeszcze druty o rozmiarze 5 na żyłce 60 cm. I będę robiła szalik dla czteroletniego chłopca, więc on będzie dosyć krótki. Teraz nabieram sobie na druty 24 oczka. Jak nabierać oczka macie pokazane w innym moim filmie. Ja to robię taką standardową metodą na dwa druty. Mam nabrane 24 oczka. Wyciągam drut. No i cóż, zaczynamy. Zaczynamy nasz pierwszy rząd. Pierwsze oczko przerobię na prawo. Drugie również. I teraz zaczynamy wzór brioszki, czyli robimy narzut i zdejmujemy oczko bez przerabiania. Kolejne na prawo. Tutaj narzut i zdejmujemy. Jeżeli chcecie zobaczyć dokładniej, jak robić ten wzór, to zapraszam Was do mojego poprzedniego filmu, w którym pokazałam Wam dokładnie, o co chodzi. I tak robimy tym schematem do momentu, aż zostaną nam dwa oczka na drucie.
Zostały mi trzy oczka. Tutaj mam ostatnie to mam narzut i zdjęte oczko, więc teraz wypada mi oczko prawe. Zostały mi dwa oczka. Nitkę przekładam do przodu i oczka zdejmuję bez przerabiania. Obracam teraz robótkę i zaczynamy w ten sposób. Przerabiamy te dwa oczka na prawo. Dzięki temu zabiegowi będziemy mieli ładny brzeg. Teraz robię narzut i zdejmuję oczko. Tutaj mam oczko z narzutem, więc przerabiam je na prawo. I tak aż do momentu, w którym zostaną dwa oczka na drucie. Zostały mi dwa ostatnie oczka, a więc powtarzam schemat z poprzedniego rzędu. Nitka do przodu i zdejmuję oczka bez przerabiania. Na razie wygląda to w ten sposób i tak ma wyglądać, więc nie przejmujcie się. Po kilku rzędach zobaczycie, jak fajny jest to wzór. Mój szalik wygląda w tym momencie tak. Zobaczcie ten wzór. Jest świetny, z dwóch stron identyczny, bardzo puszysty. Tutaj macie brzeg. Fajnie to wygląda. Można tutaj łatwo schować nitki na koniec. To jest mój szalik złożony na pół, tak mniej więcej. Zmierzę, ile mam. No tak ponad 60 centymetrów. Zużyłam już jedną włóczkę. Teraz zaczęłam niedawno drugą. Mam nadzieję, że wystarczy mi do końca, bo myślę, że tak 80-90 centymetrów chciałabym uzyskać dla dziecka.
Ok, kończę już mój szalik. Ma prawie 100 cm długości. Zostało mi tyle z drugiego motka. I teraz będę zamykać taką klasyczną metodą. Ok, teraz przerabiam pierwsze dwa oczka na prawo i przeciągam to pierwsze oczko nad drugim, tak żeby zostało mi jedno oczko. I robię tak do końca. Przerabiam oczko na prawo i teraz to z brzegu przeciągam nad oczkiem, które właśnie zrobiłam. Trzeba tu trochę uważać, żeby nie spadły nam oczka i robić to w miarę luźno. Mamy teraz oczko z narzutem, też przerabiamy na prawo i oczko tutaj przerzucamy, tak żeby zostało nam jedno na drucie. I robimy tak do końca. Zostało ostatnie oczko, przerabiam je na prawo. Tu już nie mam żadnego. I przeciągam. Została mi taka pętelka. Teraz przerzucam to, co mi zostało i zaciskam. Teraz mogę sobie uciąć tą niteczkę. I zostaje mi już tylko pochować nitki. Szalik jest gotowy. Takie wyszło zakończenie.
Ok, tak wygląda skończony szalik. Jest to szalik dla dziecka, dlatego ma około metra długości. Wy jak będziecie robić dla osoby dorosłej, zróbcie dłuższy. Mi poszły prawie 2 motki tej wełny. No, dla dorosłego to trzeba chyba liczyć razy 2, czyli 4 motki. Myślę, że będzie spoko, a nawet 5, jeżeli chcecie taki długi szalik i szerszy tutaj. Także powodzenia Wam życzę i miłej roboty.